Warszawa przywitała Magdę chłodnym listopadowym porankiem. 23-letnia studentka psychologii na Uniwersytecie Warszawskim pędziła przez ruchliwe ulice Śródmieścia, kierując się w stronę hotelu Królewski, jednego z najbardziej luksusowych obiektów w stolicy. Zegar na jej telefonie pokazywał 7:30. Spóźniała się już kwadrans. Gdy dotarła do bocznego wejścia dla personelu, jej oddech tworzył małe chmurki pary w zimnym powietrzu. Szybko wpisała kod, który dostała od ciotki Heleny, i wślizgnęła się do środka. Ciotka, która od 15 lat pracowała jako pokojówka w hotelu, trafiła wczoraj do szpitala z zapaleniem płuc. W panice zadzwoniła do Magdy, błagając ją, by zastąpiła ją przez kilka dni. Nie mogę stracić tej pracy, kochanie, mówiła ze łzami w oczach. Zostały tylko 3 lata do emerytury, a rachunki same się nie zapłacą. Magda nie mogła odmówić. Jako jedyna z rodziny mieszkała w Warszawie i mogła pomóc. Poza tym potrzebowała pieniędzy na czesne za studia, które miała zapłacić w przyszłym miesiącu. Jesteś spóźniona, powiedziała surowo kobieta w średnim wieku, siedząca za biurkiem w pokoju personelu. Z plakietki wynikało, że nazywała się Krystyna Nowak, kierowniczka służby pięter. Helena zawsze była punktualna. Przepraszam. Bardzo, odpowiedziała Magda, zdejmując płaszcz. Autobus miał opóźnienie. Helena wiele o tobie opowiadała, westchnęła Krystyna, podając jej szary uniform z logo hotelu. Mam nadzieję, że jesteś choć w połowie tak pracowita jak ona. Dostaniesz 5. piętro, apartamenty. Dzisiaj przyjeżdża bardzo ważny gość do apartamentu 501, więc wszystko musi być idealne. Rozumiemy się? Tak, oczywiście, przytaknęła Magda, przebierając się pospiesznie. Kiedy dotarła na 5. piętro, pchając przed sobą wózek pełen środków czystości, poczuła się nieco przytłoczona. Hotel Królewski był pięciogwiazdkowym obiektem goszczącym celebrytów, polityków i bogatych biznesmenów. Magda nigdy wcześniej nie była w tak eleganckim miejscu. Korytarze zdobiły kryształowe żyrandole, oryginalne obrazy i marmurowe kolumny. To tylko kilka dni, pocieszała się, zabierając się do pracy. Po kilku godzinach intensywnego sprzątania Magda dotarła do apartamentu 501. Nacisnęła dzwonek i po upewnieniu się, że nikogo nie ma, weszła do środka. Apartament zapierał dech w piersiach. Z ogromnych okien rozciągał się widok na panoramę Warszawy i Pałac Kultury. W salonie stał fortepian, a w sypialni znajdowało się ogromne łóżko z baldachimem.
Łazienka była wykończona czarnym marmurem ze złotymi elementami i ogromną wanną na środku. Ktoś tu będzie żył jak król, pomyślała Magda, przystępując do pracy. Była tak skupiona na dokładnym czyszczeniu marmurowych powierzchni, że nie usłyszała, jak drzwi wejściowe apartamentu się otwierają. Dopiero gdy wyszła z łazienki z ręcznikami w rękach, zauważyła mężczyznę stojącego przy oknie. Jeśli spodobał Ci się początek tej historii, kliknij teraz przycisk subskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnej części tej niesamowitej historii. Twoje wsparcie znaczy dla mnie wszystko. Przepraszam, wykrzyknęła zaskoczona, upuszczając ręczniki na podłogę. Nie wiedziałam, że ktoś już przyjechał. Mężczyzna odwrócił się. Miał około 40 lat, był wysoki, przystojny, ubrany w doskonale skrojony garnitur. Jego stalowo-szare oczy spojrzały na nią z zaciekawieniem. To ja przepraszam, że panią przestraszyłem, odpowiedział z łagodnym uśmiechem. Musiałem przyjechać wcześniej. Przyjrzał się jej uważniej. Nie wygląda pani na pokojówkę. Magda poczuła, jak rumieniec wpełza na jej policzki. Uniform był na nią nieco za duży, a włosy, które zwykle nosiła upięte, teraz opadały swobodnie na ramiona. Ja zaczęła niepewna, co powiedzieć. To pani pierwszy dzień? Zapytał mężczyzna, podchodząc bliżej. Tak, odpowiedziała szybko Magda, decydując się nie wdawać w szczegóły. Przepraszam, zaraz skończę i zostawię pana w spokoju. Nie ma pośpiechu, powiedział, obserwując ją z zainteresowaniem. Jestem Adam Nowicki, a pani? Magdalena Kowalska, odpowiedziała automatycznie, podając mu rękę. Magda, powtórzył, ściskając jej dłoń nieco dłużej, niż było to konieczne. Przyjemnie poznać. Ten hotel słynie z doskonałej obsługi, ale nie spodziewałem się, że będzie aż tak ujmująca. Magda poczuła, jak jej serce przyspiesza. Ten mężczyzna ewidentnie z nią flirtował, ale przecież myślał, że jest pokojówką. Szybko schyliła się, żeby podnieść upuszczone ręczniki. Powinnam dokończyć sprzątanie. Panie Nowicki, proszę, mów mi Adam, uśmiechnął się. A może zostaniesz na kawę? Mam ważne spotkanie za 2 godziny i przydałaby mi się dobra rozmowa, żeby się zrelaksować. Magda zawahała się. Wiedziała, że powinna odmówić, dokończyć pracę i natychmiast wyjść. Ale było coś w sposobie, w jaki na nią patrzył. Zgoda, usłyszała swój głos, zanim zdążyła się powstrzymać. Tylko jeden moment. Więc jesteś nowa w hotelu? Zapytał Adam, nalewając kawę do eleganckich porcelanowych filiżanek.
Magda usiadła sztywno na brzegu fotela, czując się nieswojo w szarym uniformie. Tak jakby, odpowiedziała wymijająco. A pan, to znaczy ty, często tu bywasz? Adam uśmiechnął się, siadając naprzeciwko niej z filiżanką w dłoni. 2, 3 razy w roku. Mieszkam na stałe w Londynie, ale moja firma ma oddział w Warszawie. Przyjeżdżam na ważniejsze spotkania, wyjaśnił, przyglądając się jej uważnie. Jesteś wyjątkowo elokwentna jak na pokojówkę. Magda poczuła, jak policzki znów jej płoną. Studiuję, powiedziała, zanim zdążyła się powstrzymać. Na Uniwersytecie Warszawskim psychologię. Wiedziałem. Adam uśmiechnął się triumfalnie. Nie wyglądasz na kogoś, kto całe życie spędził na sprzątaniu pokoi hotelowych. Nie zrozum mnie źle, dodał szybko. To szlachetna praca, ale ty wyglądasz, jakbyś należała do innego świata. Magda spojrzała na swoje dłonie. Wiedziała, że powinna wyznać prawdę, ale bała się konsekwencji. Co jeśli doniesie kierownictwu? Ciotka Helena straciłaby pracę przez nią. A czym ty się zajmujesz? Zapytała, zmieniając temat. Jestem CEO firmy technologicznej Novatech, odpowiedział Adam. Tworzymy oprogramowanie dla szpitali i placówek medycznych. To fascynujące, odpowiedziała szczerze Magda. Czyli pomagasz ratować życie, tylko nie bezpośrednio. Adam spojrzał na nią z nowym zainteresowaniem. Dokładnie tak. Większość ludzi widzi tylko biznesową stronę, ale ty od razu dostrzegłaś istotę. Pochylił się do przodu. Co najważniejsze w psychologii według ciebie? Przez następną godzinę rozmawiali o psychologii, biznesie, sztuce i życiu w Warszawie. Magda zapomniała, że jest przebrana za pokojówkę, że powinna dokończyć pracę, że może wpaść w kłopoty. Po raz pierwszy od dawna czuła się naprawdę wysłuchana i doceniona. Nagle jej telefon zadzwonił. Dzwoniła Krystyna. Muszę odebrać, powiedziała przepraszająco. Tak, słucham. Gdzie ty jesteś? Usłyszała wściekły głos kierowniczki. Miałaś skończyć piętro godzinę temu. Przepraszam bardzo, już kończę, odpowiedziała Magda, rozłączając się pospiesznie. Spojrzała na Adama z zażenowaniem. Muszę iść. Dziękuję za kawę. Zaczekaj, Adam wstał. Chciałbym cię znowu zobaczyć. Co powiesz na kolację dzisiaj wieczorem w restauracji hotelowej o 8:00? Magda zawahała się.
Wiedziała, że to szaleństwo, ale spojrzenie jego szarych oczu sprawiło, że nie mogła odmówić. Dobrze, odpowiedziała. O 8:00. Magda przez resztę dnia funkcjonowała jak w transie. Po skończonej pracy wróciła do swojego małego mieszkania na Ochocie, które wynajmowała z dwiema współlokatorkami. Z szafy wyciągnęła jedyną elegancką sukienkę, czarną, prostą, ale podkreślającą jej smukłą sylwetkę. Rozpuściła długie brązowe włosy i delikatnie się umalowała. Wychodzisz gdzieś? Zapytała Ania, jej współlokatorka, zaglądając do pokoju. Na kolację, odpowiedziała wymijająco Magda. Wyglądasz bosko. Kto to jest? Magda zawahała się. Poznałam kogoś w pracy. O 7:30 wróciła do hotelu Królewski, tym razem wchodząc przez główne drzwi. Czuła się dziwnie, przekraczając próg jako gość, a nie pracownica. Portier skinął jej głową z szacunkiem, co wywołało u niej mimowolny uśmiech. W restauracji hotelowej panował półmrok. Stoły oświetlały jedynie świece. Eleganccy kelnerzy bezszelestnie poruszali się między gośćmi. Magda zauważyła Adama siedzącego przy stoliku pod oknem. Gdy ją zobaczył, wstał natychmiast. Wyglądasz przepięknie, powiedział, całując ją w policzek. Poczuła lekki zapach jego drogiej wody kolońskiej i coś ścisnęło ją w żołądku. Usiadła, próbując uspokoić skołatane nerwy. Zamówiłem już wino, powiedział Adam. Mam nadzieję, że lubisz czerwone. Rozmowa płynęła naturalnie, jakby znali się od lat. Adam opowiadał o swoim życiu w Londynie, o firmie, którą zbudował od zera, o podróżach po całym świecie. Magda w zamian dzieliła się swoją pasją do psychologii, planami na przyszłość, marzeniem o otwarciu własnej praktyki terapeutycznej. Przy deserze Adam zapytał, dlaczego właściwie pracujesz jako pokojówka? Z twoją inteligencją i wykształceniem. Magda odłożyła łyżeczkę. Wiedziała, że nadszedł moment prawdy. Adam, muszę ci coś wyznać, zaczęła cicho. Ja nie jestem. Czy ta historia trzyma cię w napięciu? Zostaw komentarz i podziel się swoimi przewidywaniami co do dalszego ciągu. Twoje opinie są dla mnie niezwykle cenne. W tym momencie do ich stolika podeszła wysoka, elegancka kobieta w średnim wieku. Panie Nowicki, przepraszam za spóźnienie, powiedziała, Po czym spojrzała na Magdę i zamarła. Magdalena? Magda poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. To była Krystyna, kierowniczka służby pięter. Znacie się? Zapytał zdumiony Adam. To jedna z naszych pokojówek, odpowiedziała Krystyna, przyglądając się krytycznie eleganckiej sukience Magdy. Chociaż raczej tymczasowa, zastępuje swoją chorą ciotkę Helenę Kowalską. Adam spojrzał na Magdę z niedowierzaniem. Zastępujesz ciotkę? Więc nie jesteś prawdziwą pokojówką? Nie jestem, przyznała Magda, czując, jak łzy napływają jej do oczu. Moja ciotka trafiła do szpitala, a ja obiecałam, że ją zastąpię, żeby nie straciła pracy. Przepraszam, że cię okłamałam. Nie sądzę, żeby to było odpowiednie zachowanie, stwierdziła chłodno Krystyna. Porozmawiamy o tym jutro, Magdaleno. Po czym zwróciła się do Adama. Panie Nowicki, jesteśmy gotowi na spotkanie w sali konferencyjnej. Adam przez chwilę wyglądał na zagubionego, ale szybko odzyskał opanowanie. Będę za 10 minut, powiedział stanowczo. Gdy Krystyna odeszła, spojrzał na Magdę. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Na początku nie było okazji, odpowiedziała szczerze. A potem bałam się, że jeśli poznasz prawdę, doniesiesz kierownictwu. Moja ciotka naprawdę potrzebuje tej pracy. Myślałaś, żebym to zrobił? Nie znam cię, Adam, westchnęła Magda. Jesteś bogatym biznesmenem, który pewnie ma wszystko, czego zapragnie. Skąd miałam wiedzieć, jak zareagujesz? Adam patrzył na nią przez dłuższą chwilę, po czym skinął głową. Rozumiem, słuchaj, muszę iść na to spotkanie. Poczekasz na mnie? Chciałbym dokończyć naszą rozmowę. Magda zawahała się, ale przytaknęła. Obiecuję, że wrócę tak szybko, jak to możliwe, powiedział Adam, wstając. Gdy został sama, Magda czuła się jak w koszmarze. Była pewna, że jutro i ona, i jej ciotka stracą pracę. Co gorsza, Adam pewnie uważał ją teraz za oszustkę. Ze smutkiem sięgnęła po torebkę, postanawiając jednak nie czekać. Nie miała odwagi stawić czoła jego rozczarowaniu. Następnego ranka Magda przygotowywała się psychicznie na nieuchronne zwolnienie. Założyła uniform pokojówki prawdopodobnie po raz ostatni i udała się do hotelu Królewski. W pokoju personelu zastała poruszenie. Krystyna rozmawiała z kilkoma pokojówkami, wyraźnie wzburzona. Ach, jesteś wreszcie, powiedziała, zauważając Magdę. Pan Nowicki chce cię widzieć, natychmiast. Mnie? Zapytała zaskoczona Magda.
Tak. Poprosił, żebyś przyszła do jego apartamentu. I lepiej się pospiesz. Z bijącym sercem Magda udała się na piąte piętro. Zapukała do drzwi apartamentu 501, przygotowana na najgorsze. Adam otworzył drzwi, ubrany w casual, co sprawiało, że wyglądał młodziej i mniej formalnie niż wczoraj. Wejdź, proszę, powiedział z uśmiechem, który ją zaskoczył. Dziękuję, że przyszłaś. Słuchaj, Adam, zaczęła Magda, gdy tylko drzwi się zamknęły. Chcę cię przeprosić za wczoraj. Nie powinnam była. Zaczekaj, przerwał jej, wskazując, by usiadła. Ja też mam ci coś do powiedzenia. Po pierwsze, przepraszam, że tak nagle zniknąłem wczoraj. Spotkanie przeciągnęło się do późna. Rozumiem, powiedziała cicho. Nie czekałam. Zauważyłem, westchnął. Ale to nie zmienia tego, co chcę ci powiedzieć. Usiadł naprzeciwko niej. Po spotkaniu rozmawiałem z panią Krystyną o tobie i twojej cioci. Przekonałem ją, żeby nie podejmowała żadnych działań dyscyplinarnych. Naprawdę? Zapytała. Magda z niedowierzaniem. Tak, ale to nie wszystko. Adam wyglądał teraz na podekscytowanego. Pamiętasz, jak opowiadałem ci o nowym projekcie, nad którym pracujemy? O aplikacji wspierającej terapie psychologiczne? Magda skinęła głową. Potrzebujemy kogoś z wykształceniem psychologicznym do konsultacji. Kogoś, kto wie, jak powinna wyglądać skuteczna komunikacja z pacjentem. Uśmiechnął się szeroko. Chciałbym zaproponować ci staż w naszej firmie. Płatny staż. Magda zamrugała kilkakrotnie, nie dowierzając własnym uszom. Mówisz poważnie? Całkowicie. Wczorajsza rozmowa pokazała mi, że masz świeże spojrzenie i głębokie zrozumienie ludzkich potrzeb. Dokładnie kogoś takiego szukamy. Ale dlaczego? Po tym, jak cię okłamałam? Adam wzruszył ramionami. Nie okłamałaś mnie w niczym istotnym. Byłaś sobą, inteligentną, empatyczną i oddaną osobą, która zaryzykowała własną reputację, by pomóc cioci. To mówi o tobie więcej niż 1000 CV. Magda nie mogła powstrzymać łez wzruszenia. Nie wiem, co powiedzieć. Powiedz tak, uśmiechnął się Adam, biorąc jej dłoń w swoją. A twoja ciocia, gdy wróci do zdrowia, dostanie lepsze stanowisko. Przekonałem kierownictwo hotelu, że zasługuje na awans po tylu latach pracy. Jak? Jak ci dziękować? Wyszeptała.
Magda, ściskając jego dłoń. Możesz zacząć od przyjęcia mojego zaproszenia na kolację, tym razem bez niespodzianek i nieporozumień, odpowiedział z uśmiechem. Z przyjemnością, odparła Magda, czując, jak jej serce wypełnia ciepło. Jeśli podobała ci się ta historia, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i kliknąć dzwonek powiadomień. Czekam na twoje komentarze. Z jakich polskich miast chciałbyś usłyszeć kolejne historie? Dzięki twojemu wsparciu mogę tworzyć więcej takich opowieści. 3 miesiące później Magda siedziała w biurze warszawskiego oddziału Novatech, pracując nad interfejsem nowej aplikacji terapeutycznej. Jej staż przekształcił się w stałą współpracę, która pozwalała jej łączyć studia z pracą w zawodzie. Ciotka Helena wróciła do zdrowia i teraz nadzorowała pracę całego piątego piętra w hotelu Królewski, ciesząc się wyższą pensją i lepszymi warunkami pracy. A jeśli chodzi o Adama, ich zawodowa relacja szybko przerodziła się w coś głębszego. Choć mieszkali w innych krajach, co weekend jedno z nich pokonywało dystans między Warszawą a Londynem. Magda często wracała myślami do tego listopadowego poranka, gdy z ciężkim sercem zgodziła się zastąpić ciocię w pracy. To, co wydawało się wtedy niefortunnym zbiegiem okoliczności, okazało się początkiem nowego rozdziału w jej życiu. Czasem najlepsze rzeczy zdarzają się, gdy najmniej się tego spodziewamy. Wystarczy odwaga, by stawić czoła prawdzie i zaufanie, że wszystko ułoży się tak, jak powinno.